Dzień dobry, pani poseł.
Witam.
Przepraszam, że, że, że nie wybiegłem e, e, i nie rozwinąłem dywanu żadnego.
Witam. Ale ja bym też w podskokach nie dobiegła, bo dzisiaj sobie chyba złamałam palec od nogi.
O żeż, o żeż, o żeż.
Rozumiem pan, takie małe zdarzenie, takie małe zdarzenie z futryną. Ach, co ja tutaj zrobię? O matko, muszę to inaczej zrobić, przepraszam.
E, bo tu odsłuch, odsłuch, ponieważ będziemy się łączyć.
Bo tutaj mam odsłuch. A gdzie jest ten pan? To zawsze był taki miły pan.
Epidemia.
Yy, Dzień dobry.
Epidemia go zabrała, na szczęście w sensie tylko...
Ale...
Nie, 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 nie. <laughs> To źle zabrzmiało, wiem. W sensie takim, że ze względów tych przestrzegania bezpieczeństwa epidemiologicznego po prostu jeździmy bez naszego, z naszych wspaniałych realizatorów.
Bezpieczeństwo. Mhm.
Joanna Scheuring-Wielgus, posłanka Lewicy.
Witam, dzień dobry.
Dzień dobry. I Małgorzata Bonikowska, redaktor naczelna gazety, polskojęzycznej gazety tytułu wydawanej w Kanadzie. Dzień dobry, pani redaktor.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Bardzo się cieszę, pani poseł. Dzień dobry. Czy mnie nie słychać?
Witam, dzień dobry.
A, jakimś takim przesunięciem.
A tutaj jest jakieś... Słychać, słychać, jest opóźnienie.
Właśnie, jakieś dziwne opóźnienie, okropne. Czemu tak jest?
No bo Kanada daleko. <laughs>
O, no trochę jesteśmy daleko, ale wie pan, jeszcze mi się nie zdarzyły takie opóźnienia dziwne, więc jestem zdziwiona. A w ogóle cieszę się, że pana widzę. Wygląda pan fenomenalnie.
Wyglądam fenomenalnie?
Tak, potwierdzam, potwierdzam.
O jeny, dziękuję bardzo. Panie mnie zawstydziły obie. E, Pani Małgorzato, pani redaktor. E, No to, co się dzieje w Kanadzie w związku z tym, co ujawniła Komisja Prawdy i Pojednania, te informacje wstrząsające o masowych grobach przy szkołach kościelnych, czy też które były zarządzane przez Kościół, no to są rzeczy wstrząsające, niewyobrażalne, bo nie mówimy, ale nawet pojedyncze groby oczywiście byłyby niedopuszczalne i oburzające, to byłaby kwestia, ale tam to są setki, jeśli nie tysiące pewnie ofiar tego, co w Kanadzie działo się przez ponad sto lat. Proszę nam trochę więcej powiedzieć o tym, co jest ujawniane i jak funkcjonował ten system edukacji kanadyjski przez, te, przez ten ponad wiek, że mogło dojść do tak strasznych rzeczy.
Okej, wiem, że jest to opóźnienie, ono jest bardzo duży dyskomfort mi, mi powoduje, bo takie mam wrażenie, jakby to wszystko gdzieś wpadało i wypadało. Nie wiem, słyszymy się, czy jak ja powiem coś, to może pan mi potwierdzi, że pan to słyszy?
Słyszymy się.
Słyszymy się, dobrze. Okej, więc tak, to, te informacje, o których teraz rozmawiamy, to nie są informacje, które są ujawnione przez komisję, tą, o której pan wspomina, bo ten Truth and Reconciliation Commission, czyli komisja powola, powołana przez rząd, pracowała przez sześć lat intensywnie do roku dwa tysiące piętnastego, zebrała siedem tysięcy relacji dawnych uczniów tych szkół, tak zwanych residential schools, to są szkoły z internatem, to były przymusowe szkoły z internatem. I zakończyła się jej praca ogromnym raportem i dziewięćdziesięcioma czterema zaleceniami. To, co w tej chwili wychodzi na jaw, a więc niby w dwa tysiące piętnastym roku, znaczy ci, którzy z nas się tym interesowali, oczywiście doskonale wiedzieli, co się w tych szkołach działo, ponieważ tam były po prostu przerażające historie. To, co w tej chwili spowodowało taką ogromną falę przerażenia i jakby kompletnego przeorganizowania naszego myślenia o naszym własnym kraju, który bardzo kochamy, to są odkrycia na terenie jed-, dwóch w zasadzie szkół. Pierwsza była w maju, koniec maja, odkryto szczątki dwustu piętnastu dzieci w szkole tak zwanej Kamloops Residen-, Indian Residential School. To była największa szkoła z internatem dla dzieci ludności rdzennej w Kolumbii Brytyjskiej. Teraz po jakimś tam paru tygodniach odkryto w prowincji Saskatchewan, która jest troszeczkę bardziej na wschód niż Kolumbia Brytyjska, dalszą przerażającą rzecz, tym razem dużo większą, to są szczątki siedmiuset pięćdziesięciu jeden osób. Prawdopodobnie w większości są to dzieci, nie ma jeszcze pewności. To, te odkrycia są robione georadarem, w związku z tym tylko wiadomo, są tak zwane hits. Okej, tu są szczątki, tu są szczątki, tu są szczątki. Yy, powiem może więcej na temat tego systemu. Ten system istniał sto trzydzieści dziewięć lat. Ostatnia szkoła, co jest kompletnie przerażające, ja przyjechałam do Kanady w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, a ostatnia szkoła została zamknięta w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Oczywiście pod koniec swojego istnienia te szkoły wyglądały inaczej niż na przykład w dziewiętnastym wieku czy dwudziestym wieku, głównie w dwudziestym wieku. Bo oczywiście inaczej, nie było również obowiązku chodzenia do tych szkół. W czterdziestym szóstym roku został ten obowiązek z-, zniesiony, ale mimo że został zniesiony, to były inne formy nacisku, żeby dzieci mogły być zabierane rodzinom i odbierane siłą. Y, istniały sto trzydzieści dwie szkoły. I teraz tak, one nie były, ym, one nie były finansowane przez Kościół. To była rzecz, która została zrobiona przez państwo. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku powstał tak zwany Indian Act, czyli ustawa, która de facto, y, regulowała relacje z ludnością rdzenną. I teraz mówimy tutaj o trzech rodzajach ludności rdzennej, a więc o tym, co się kiedyś nazywało Indianami, to są First Nations. Teraz nikt nie używa tego słowa Indians, oczywiście, bo to była, to było niewłaściwe słowo w oczywisty sposób, o czym wiemy, cała Kolumba, historia Indii i tak dalej.
W każdym bądź razie to byli, to czyli First Nations, czyli tak zwani Indianie, poza tym są Inuici, czyli dawni Eskimosi, i Metysi, to jest ludność mieszana, to znaczy między rasą białą a First Nations na przykład. Generalnie rzecz biorąc, system wyglądał w ten sposób, ponieważ on był absolutnie rasistowski i jego pomysł w ogóle był taki, żeby, to był pomysł pomiędzy eksterniz-, właściwie jakby no, eksterminacją a asymilacją całkowitą ludności rdzennej. I oczywiście poszli w kierunku dzieci, to znaczy najlepszym sposobem było po prostu zabierać dzieci i edukować je, to znaczy reedukować, bo oczywiście one były edukowane w swoich społecznościach. Natomiast zabierano je siłą, to znaczy były nawet takie przypadki, kiedy, kiedy rodzice w ogóle nie chcieli oddawać tych dzieci i na przykład nawet czasami oddawali je do adopcji, żeby uniknąć takiej przerażającej sytuacji. Wyrywano po prostu siłą, przyjeżdżali urzędnicy państwowi i zabierali te dzieci siłą. Często te szkoły znajdowały się dosyć daleko od społeczności rdzennych, żeby rodzice nie mogli przyjeżdżać. Zresztą rodzicom w ogóle nie wolno było odwiedzać tych dzieci. Były one zabierane, niektóre nawet w wieku trzech lat, co jest absolutnie przerażające, kiedy sobie człowiek wyobrazi trzylatkę czy trzylatka zabieranego z domu rodzinnego rodzicom na siłę i wpuszczanego w sytuację absolutnego reżimu. Szkoły były prowadzone przez kościoły i teraz sześćdziesiąt procent z tych szkół to były szkoły prowadzone przez Kościół katolicki, czterdzieści procent przez koś-, kościoły anglikańskie. Jest tak zwany United, United Church and Anglican Church. W każdym bądź razie um, jakby przepisy były przepisami państwowymi. Natomiast to, co się działo w szkołach, było całkowicie regulowane przez tych ludzi, którzy je prowadzili. Katolickie szkoły były, te, które pod katolickim były zarządem, były najczęściej prowadzone przez zakon oblatów, który tutaj jest bardzo popularny w Kanadzie. Ja się z nim nie zetknęłam tak bardzo w Polsce, natomiast tutaj wśród polskich na przykład parafii jest bardzo dużo oblatów. Dzieci były traktowane w sposób absolutnie, chodziło, zasada była taka, wykorzenić Indianina z dziecka. To znaczy udowodnić tym wszystkim dzieciom, wrzucić je w system, w którym nie miały imion, posługiwano się wyłącznie numerami. Te numery się na przykład zmieniały, jeżeli tam ja daję taki przykład w tym artykule, który napisałam do przeglądu, że na przykład dziewczynka do okresu menstruacji miała jeden numer, kiedy stała się kobietą, miała drugi numer. Nie wolno im było używać ich własnych ym, języków. I przede wszystkim stała indoktrynacja, że ich kultura i to wszystko, z czego pochodzą, są absolutnym zerem. Czyli całkowite wykorzenienie, wynarodowienie i jak to nazwała komisja, o której pan wspominał, to było nazwane de facto kulturowym ludobójstwem. Taka była właściwie de- konkluzja tej komisji.
Dzieci były zmuszane do nieludzkiej pracy, był reżim absolutny. No i niestety poza tym wszystkim były też przypadki molestowania, zarówno fizycznego poprzez, przez księży i przez zakonnice, jak również y, seksualnego. Były przypadki y, ciąż wśród młodych dziewcząt. Dziewczyny albo te dziewcząt, dziewcząt, dziewczętom albo usuwano te ciąże, albo czasami kiedyś dochodziło do przypadków urodzenia, te dzieci były zabijane, y, w różny zresztą sposób. Także relacje są straszne. My mówimy o tych wszystkich ludziach survivors, to są ocaleńcy, tak naprawdę jak ocaleńcy z Holokaustu. Teraz ostatnio, kiedy doszło do odkrycia tych siedmiuset pięćdziesięciu jeden szczątków, kiedy się odbyła konferencja prasowa, jeden z wodzów powiedział, myśmy mieli także swoje obozy koncentracyjne w Kanadzie i to były właśnie residential schools, bo tak było. Dzieci były poddawane naprawdę przerażającym, w niektórych szkołach, w większości szkół tak naprawdę były poddawane absolutnie przerażającym, takim no, no, no strasznym jakimś, no to właściwie to są tortury, no bo były nawet przypadki sadzania na przykład na, na krzesłach elektrycznych albo na przykład kiedy, kiedy dzieci wymiotowały, to musiały zlizywać swoje wymiociny. Nie wiem, to po prostu był naprawdę przerażająca absolutnie historia. Wydaje mi się, że bardzo ważnym elementem tego jest, że to po pierwsze trwało tak strasznie długo, a po drugie, że, czyli kolejne pokolenia przez to przechodziły, prawda? Są w tej chwili młodzi ludzie, którzy są wychowani w rodzinach, gdzie i matki, i babcie albo dziadkowie byli, byli uczniami tychże szkół. Natomiast my o tym mówimy jako o takim, jak to się nazywa, intergenerational trauma, dlatego że nie ma tak naprawdę właściwie ani jednego człowieka, który pochodzi z ludności rdzennej, dzisiaj żyje, który nie jest w jakiś sposób naznaczony tą traumą, przez którą przeszły poprzednie pokolenia. Bo poza tym, że oni tracili swoją tożsamość kulturową, swoje poczucie godności, mimo że mieli tak cudowną historię i tak wspaniałą kulturę, która się rozwijała przez kilkanaście tysięcy lat tutaj żyli, zanim przyjechał biały człowiek, kolonizator, to przede wszystkim oni utracili umiejętność wychowywania dzieci, wychowywania kolejnych pokoleń, utracili umiejętność bycia matką, ojcem, mężem, żoną. To się po prostu porobiła przerażająca zupełnie społeczna tragedia, która trwa do dnia dzisiejszego. Także takie są de facto, jest jeszcze parę innych przerażających faktów, o których mało kto wie, bo przy okazji residential...
Pani Małgorzato, Pani Małgorzato, Pani Małgorzato, wszystko to, co Pani mówi, jest bardzo ważne i, i wstrząsające, makabryczne. Natomiast ja bym chciał jeszcze zapytać w kontekście tego, co zostaje ujawniane teraz. Docierają informacje o atakach na budynki kościelne. Pomalowano czerwoną farbą pomnik Jana Pawła drugiego. Proszę, proszę o tym też powiedzieć, jak Te informacje, z jakimi reakcjami te informacje się spotykają w Kanadzie?
Tak, dobrze, że pan o tym wspomniał. Chciałam też powiedzieć właśnie tak. Spalone zostały cztery kościoły. Jest też jeden, jeden anglikański kościół, który został spalony. Rzeczywiście doszło do, do pomalowania na czerwoną farbą pomnika Jana Pawła drugiego, który się mieści przed, przed polską parafią w Edmonton. Edmonton to jest takie wielkie miasto w, w Albercie, na, w zachodniej części Kanady. Reakcje są bardzo różne. Kiedy doszło do jednego z tych pożarów, wódz lokalnego tego, tej społeczności, Crow, powiedział, że to jest bardzo tragiczne, że doszło do tego spalenia tego kościoła, ponieważ wielu, jego, wielu członków jego społeczności to są również katolicy, a poza tym, czyli ludność rdzenna, która jest wyznania katolickiego, a poza tym oczywiście to nie jest sposób, no ale z drugiej strony oczywiste jest, że to są reakcje na to, co się w tej chwili dzieje, więc opinie są bardzo różne. Generalnie rzecz biorąc, rozumiem, jakby zrozumiałe są motywy tego, dysku-, dyskusyjne jest to, czy to jest, czy to są sposoby postępowania właściwe, czy nie, i czy to rzeczywiście tak się powinno dziać, czy nie. I to na pewno wzbudza w wielu ludziach różne ostre reakcje. Jeśli chodzi o sprawę ym, tego pomnika, ten czerwoną farbą został, został, zostały zrobione takie rączki, ręce, odbicia rąk i stóp, i pomalowana, pomalowane też, pomalowana, pomalowana sam, sam tytuł pomnika, czyli papież Jan Paweł drugi, i położone masa pluszaków i tak dalej. No więc był od, od, cytowane jest przez kanadyjską prasę wystąpienie w tej sprawie wiceprezesa Kongresu Polonii Kanadyjskiej regionalnego z tamtego pana Makarewicza, który powiedział, że to jest największe uderzenie w polską społeczność. Ja w ogóle nie rozumiem tego stwierdzenia, bo moim zdaniem to nie ma nic wspólnego z polską społecznością. To ma wyłącznie wspólnego coś z tym, że są, jest to reakcja po prostu na to, że Jan Paweł drugi jako, jako papież był po prostu liderem, przywódcą Kościoła, który to Kościół dopuszczał się tych rzeczy. Dlatego, że chciałabym bardzo ważną rzecz podkreślić, o czym mało kto może myśli, że przecież nie chodzi tylko o szczątki tych dzieci, nie chodzi również tylko o to, co tam się działo, ale również o to, bo, przepraszam, jeszcze chcę powiedzieć, że czytałam wypowiedź kościoła, jednego lokalnego kościoła, w którym pisze się, że no tak, ale myśmy przecież prowadzili tylko te szkoły, tak naprawdę rząd jest odpowiedzialny za to wszystko, ponieważ nie, dos- nie dawał dosyć pieniędzy. Fakt, szkoły były bardzo źle finansowane, były niskie racje żywnościowe i tak dalej. Ale to jest zupełnie inna sprawa. Mimo wszystko, że była tam bieda i fatalne warunki, to mimo wszystko nie musiało, nikt się nie musiał dopuszczać wobec tych dzieci tak przerażających zbrodni, prawda? Czyli trzeba było te szkoły prowadzić z oddaniem.
Pani Małgorzato, Pani Małgorzato, dziękuję, dziękuję za te informacje. Joanna Scheuring-Wielgus, posłanka Lewicy, przysłuchiwała się temu, co pani mówi. Co pani sobie myśli, kiedy pani słyszy o, o takich historiach?
Ja w zasadzie nie wiem, co powiedzieć, bo jak ym, kolejne informacje na temat zbrodni hierarchów kościelnych, które są odkrywane, bo przecież e, takie e, informacje na temat grobów, e, czy zamordowanych dzieci, czy maltretowanych w sierocińcach nie słyszymy po raz pierwszy. Tylko w momencie, kiedy słyszymy opis tych relacji, tak jak pani redaktor teraz opisywała, co się działo, tak, jak to wyglądało, i pan mi zadaje pytanie, co ja sobie myślę, to ja sobie myślę, że też jestem matką, tak? Mam trzech synów i nie wyobrażam sobie sytuacji, kiedy jest mi odbierane dziecko, tak? Nie wyobrażam sobie sytuacji takiej, że to moje dziecko jest mi odbierane tylko dlatego, ponieważ jestem innej narodowości, etnicznie jestem inną osobą niż większość, w której mieszkam. Nie wyobrażam sobie sytuacji, że to moje dziecko jest mi zabrane, a później jest maltretowane, gwałcone, wykorzystywane, przywiązywane, nie wiem, do łóżka, albo nie, nie, nie jest, jest głodzone, nie jest pojone. Nie wyobrażam sobie sytuacji. Patrzę na to przez pryzmat rodzica. Um, ale to, co powiedziałam wcześniej, jakby o takich sytuacjach dowiadujemy się dosyć często. Ja przypomnę kilka. Um, osiemset dzieci, które zostały zamordowane w szambie w Irlandii przez irlandzkie zakonnice. To były dzieci od noworodków do trzech lat. Czy chociażby dzieci w sierocińcach w Ameryce czy w Niemczech. Głośna sprawa jednej z dziennikarek, która w dziewięćdziesiątym trzecim roku opisywała taki sierociniec świętego Józefa. Nie pamiętam teraz, chyba w Vermonton to było. Ale również takie sierocińce i miejsca dla dzieci głuchoniemych i niewidomych w Argentynie. Więc tych informacji na temat przewin, na temat przestępstw, na temat morderstw, wykorzystywania yy, znamy bardzo dużo. One się co jakiś czas pojawiają, bo znajdzie się ktoś, kto zacznie o tym mówić, bo jakiś dziennikarz bardzo yy, skrupulatnie się po prostu zaweźmie i po prostu przeprowadzi śledztwo. I pytanie jest teraz takie, czy nadal Kościół katolicki powinien być uznawany za instytucję o głębokim autorytecie moralnym? Czy nadal Kościół katolicki powinien być, i wróćmy teraz do Polski w takim dosyć szybkim czasie, traktowany jako instytucja wyjątkowa i najważniejsza, bo tylko instytucja Kościoła katolickiego jest właśnie w taki sposób, mówię u nas w Polsce, traktowana.
Powinien być?
Uważam, że nie, dlatego że e, Ja należę do tej wspólnoty cały czas. Jeszcze z niej, ze, ze wspólnoty katolickiej, jeszcze z niej nie wyszłam, aczkolwiek nie chodzę już na nabożeństwa, nie uczestniczę w sakramentach. Informacje, do których docieram, których jestem świadkiem, historie, które słucham, od tej instytucji, od tej instytucji, od tej wspólnoty mnie oddaliły. Nie dlatego, że tak sobie wymyśliłam, że atakuję Kościół, bo to jest taki najczęstszy argument, którego się używa, tylko dlatego, że nie mogę być we wspólnocie, która przymyka oko i jest głucha na wszystkie informacje, które z tej instytucji wychodzą. Przestępstwa, defraudacje finansowe, przemilczanie, chowanie pod dywan.
No, wczoraj prymas Polak przepraszał, mówił o tym, że jest wzrost osób, które zgłaszają przestępstwa, które miały być na nich popełniane, gdy były dziećmi. No, mówił o, o wstydzie, o tym, że no, jest to wszystko wstrząsające, więc może jakaś tam refleksja następuje.
I tak i nie. Dla mnie kluczowe były i ważne słowa ojca Górzyńskiego, który powiedział wprost, i ja się z tym zgadzam w stu procentach, on powiedział, Kościół nie ma prawa mówić o tym, robimy coś super, mamy świetne w ogóle działania w, w tym problemie. Tylko Kościół powinien mieć cały czas pochyloną głowę, tak? Nie powinien chwalić się tym, że coś robi w tym temacie, bo... E...
No to, no to mamy ekscelencję sołtysa.
Dokończę wątek. Po prostu w Kościele takie rzeczy nie powinny mieć miejsca.
Przepraszam.
W ogóle. My w ogóle nie powinniśmy słuchać tych konferencji, tak? My w ogóle nie powinniśmy oczekiwać, że ktoś nas przeprosi, naszą wspólnotę, bo to po prostu nie powinno się wydarzyć. Nie ma innej instytucji na świecie, która dokonuje takich rzeczy. Ta wczorajsza w ogóle konferencja była, e, nie chcę użyć słowa bezczelna, ale ona została, te dane, które zostały tam przedstawione, zostały przedstawione w taki sposób, abyśmy tak naprawdę nic z tych danych za bardzo się nie dowiedzieli. Nadal nie wiemy, czy te dane, które wczoraj zostały pokazane, dotyczą księży czy biskupów. Nadal nie wiemy, jakich to dotyczy diecezji.
Episkopat nie chce przekazać Komisji do Spraw Pedofilii dokumentów.
Dokładnie, Komisji Państwowej do Spraw Pedofilii, ale tam był jeden taki slajd, który jest podsumowaniem całej tej komisji. To jest slajd, kiedy, em, gdzie jest pokazane, e, co się dzieje z tak zwaną osobą, oni mówią obwinioną, według naszego języka sprawcą, czyli osoby, która dokonuje gwałtów i przestępstw seksualnych. Co się z nią dzieje? Okazuje się, z tego slajdu wynika, że się generalnie z nią nic nie dzieje. Że ksiądz może gwałcić, może molestować dzieci e, i tak naprawdę zawsze spadnie na cztery łapy. Czyli zawsze będzie miał wikt i opierunek, albo pójdzie do domu emerytów, albo będzie miał jakieś swoje mieszkanie, albo będzie gdzieś tam na jakiejś parafii e, jakimś pomocnikiem. Ksiądz zawsze będzie zaopiekowany przez swoją instytucję. I to uważam, że jest straszne, że żadna z tych osób, które nawet zostały wczoraj pokazane jako osoby, które czasowo są odsunięte od jakichś zajęć, albo czasowo zostało przeniesione w inne miejsce, nigdy na serio nie odpowiada jak taki Pedofil, który jest innej profesji.
No dobrze, ale powinno się zacząć moim zdaniem, bo, bo tu Kościół może się tłumaczyć, że okazuje miłosierdzie pewne i powiedzmy ktoś trafia gdzieś w mury zakonne za, i, i nie ma kontaktu z dziećmi, natomiast nie chce się takiego człowieka zostawiać na ulicy. Natomiast problemem jest chyba to, że, że najpierw powinna być kara wymierzona przez sąd, a żeby była wymierzona przez sąd, to musi sprawnie działać prokuratura i tutaj mamy gigantyczny problem w Polsce.
Tak, i to jest generalnie największy problem, ponieważ po pierwsze prokuratura nie chce się tym zajmować. Ja jestem po kilku przesłuchaniach e, prokuratorskich odnośnie biskupów, ponieważ złożyłyśmy z Agatą Diduszko e, czterdzieści kilka zawiadomień e, i jesteśmy przesłuchiwane przez prokuraturę. Wszystkie e, te zawiadomienia, które złożyłyśmy na biskupów przez Komisję Państwową do spraw pedofilii, zostały uznane za zasadne, ale przez poszczególne prokuratury zostały uznane za niezasadne, ponieważ jest przedawnienie sprawy i w zasadzie to już nic nie możemy zrobić.
Ale, ale jak przedawnienie sprawy?
No jest przedawnienie sprawy, to znaczy, że jeżeli na przykład taki biskup Głódź, nie, albo nie wiem, biskup Dzięga na przykład nie zrobił nic kilkanaście lat temu w kwestii jakiegoś księdza, który wykorzystywał i molestował dzieci, to tak naprawdę my teraz mamy związane ręce, bo ta sprawa została przedawniona i faceta nie możemy postawić przed sądem i nie będzie też on przesłuchiwany, bo zgodnie z procedurą pana Ziobry Kościół trzeba traktować w sposób bardzo delikatny.
No ale przecież powinna prokuratura zażądać dokumentów, e, powinna choćby po to, żeby sprawdzić, e, jaka była skala tego i czy przypadkiem nie ma spraw, które nie podlegają przedawnieniu.
Do... Wiem, że w dwóch sprawach, które złożyłyśmy z Agatą, e, dwie sprawy są w toku, więc zobaczymy, jak to będzie. Natomiast e, dopóki dopóty prokuratorem generalnym, ministrem sprawiedliwości jest Ziobro, to nic się w tej kwestii nie ruszy. Jeżeli będzie zmieniony prokurator i będzie to osoba niezawisła, która będzie chciała to wyjaśnić, ma wszystkie narzędzia do tego, aby wejść do diecezji, aby wezwać biskupa na przesłuchanie i ukarać każdą jedną osobę, która odpowiada za te procedery. I wierzę, że tak będzie.
Ale to musi się zmienić władza.
I zmieni się. Władza nie trwa wiecznie.
To wiem. Pytanie, ile będziemy czekać. Ale to już e, temat na inną...
dwa tysiące dwudziesty trzeci, ale to kiedy indziej, tak.
Te, temat na inną, na inną rozmowę. Pani poseł, e, proszę zbadać ten palec, czy przypadkiem nie jest złamany.
Nie, palec już jest siny.
Już jest siny, to, to proszę do lekarza.
Już jest siny, więc, yy, więc jest masakrycznie.
Dziękuję za poświęcenie, że mimo wszystko pani przyszła.
A pan się teraz nabija.
I...
Ja z chęcią przyjechałam tutaj, bo chciałam...
Nie. Ale nie, no ale w kwestii, no bo ze złamanym palcem to jest, jest jednak poświęcenie.
Ale mam klapeczki. Jest lato.
Okej, ale proszę iść, proszę iść.
Pójdę. Dziękuję serdecznie. Miło było, naprawdę.
Dzięki, wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.
E, dziękuję bardzo. E, a już muzyka, teraz muzyka, muzyka.
A teraz muzyka widzę. Super.
E, dziękujemy też pani Małgorzacie Bonikowskiej, która była z nami i która przedstawiła nam wiele ważnych, wstrząsających informacji na temat tego, co dzieje się w Kanadzie.